Witam, moi drodzy. Powiem wam tak, zawsze chciałam mieć swój merch, swoje ubrania, swoje maskotki. Wiecie, linia ubrań, taka jak na pokazach mody pokazują ludzie. Zawsze coś takiego chciałam. A jak teraz jestem youtuberem, to dużo osób ma swój merch, taki youtuberski. I też bym chciała. Znalezienie szwalni w miejscowości, w której mieszkam. Białystok. Czy coś ci to przypomina? No, jest ciężko. Dlatego dzisiaj, moi państwo, stworzyłam swój merch w Simsach. Stworzyłam swoje mody, które możecie pobrać w opisie. Jeżeli chodzi o wyniki konkursu, dodatek licealne lata wygrywa. Kod wysłałam już na Instagramie. Zapraszam do oglądania. Wybierzmy sobie, tutaj jestem ja. Kliknijmy kas. Wiem, że w swoim merchu chciałabym mieć czapkę. Włosy? Pisces cat. O lol! Czajcie? Zrobimy człowieka najpierw. Zacznijmy tradycyjnie od ubrania. O, góra. Jakiś taki fajny oversize tisik. Fajnie by było, jakby był. Wow! Nie wiedziałam, że takie fajne rzeczy są. O, te są fajne, tylko one są takie kolorowe. Zapiszemy to na pulpicie. Tisik. Spoko. Wow! Jezu, jakie oczy ona ma. Włączamy Photoshopa. Mogłabym to robić w Blenderze, ale ja nie umiem. Nawet prawdopodobnie nie umiem zrobić tego tu. Ale spróbuję. Tisik. O! <laughs> To będzie. Co to jest w ogóle? O to. Jakaś szara kula. Gdzie to jest na tej ciele? Jak mogę ją obrócić? Obracaj się! Wow! Co się robiło? Moje skille Photoshopa. Tego nie tykam. Tu malujemy to wszystko na kolor bieli. Wiecie, biały t-shirt. To jest taki basic, no jakby, no bo tak. Ej, czekaj, to było z przodu. To był przód, dobra. Teraz robimy coś bardzo ważnego. Jak wyglądałby mój merch? Zobaczmy, jak to wygląda, bo ogólnie no ja nie umiem tego robić. To jest mój pierwszy raz. Big ps, big ps. O, pokaż. No jak się obraca tylko, o. Odwróć, o. Jakie zajebiste! Dobra, save. Plik package został zapisany. Jak mam to zapisać? TC package. To ja mam tego package'a. Co? To ja mam go wrzucić do Simsów? O, zobaczymy, czy zadziała, dobra? Miniaturka! O kurna, nie zrobiliśmy. No gdzie to? Tylko spokojnie, girl. A bo ja wiem, ja nie umiem. Ja pierdzielę, ja będę tworzyć swoje ubrania. Co możemy zrobić na okładkę? Ej, dobra, sprawdzamy, czy to działa w ogóle, dobra? Sprawdźmy szybko, szybko, nie ma jak się czekać. Halo, gro! Kurde, ta gra jest chyba nie wytrzymała tej koszulki. Gdzie jest mój bigos? Gdzie jest mój bigos?
No gdzie to jest?
No to nie zadziałało, jeszcze raz. Co? Aha, to nie pokazała.
Szukasz mebli lub dekoracji.
Nie szukam mebli. Sprawdziamy to. No co to ma być, że tego nie ma?
Jest! Mamy koszulkę bigosu, moi państwo, mamy koszulkę bigosu.
Mamy koszulkę bigosu.
Koszulka 100% bawełna. Nie wiem, czy tak się da, ale u mnie się da, u mnie wszystko jest możliwe. Robimy kolejną rzecz. Ale się jaram. Zróbmy teraz może jakieś naszyjnik. Albo bransoletkę, naszyjnik, albo bransoletkę. Kibel, naszyjnik. Zrobiłabym w sumie kibel, ale to w następnym odcinku. Będzie on w kolorze żaba, zaba. What the fuck? Dla wszystkich. Nie tu. Patrzcie, bo tu jest takie... To jest srebrne, nie? Pokaż się. To jest srebrne. A jak zrobimy coś takiego? Żaba jest zielona, ale są różne kolory żab. Musi być oko. Gówno. <laughs> Dobra, nieważne, Julka, to nie jest śmieszne. Dobra, sprawdźmy, co to ma być. I w środku to w miarę wygląda jak żaba, ale nie wiem, jak mam to zrobić, żeby to nie było w kształcie motla. Jak mogę zrobić coś, żeby tego nie było? To mogę usunąć i to się pojawi, czy nie? O, no i to wszystko. Całe trzeba usunąć. Jak to wygląda?
Co za gówno.
Jakbyśmy dorysowali, to co by się stało?
Gówno by się stało.
Na przykład jakbyśmy zrobili coś takiego jeszcze. Dobra! Teraz jest skupienie. To nie wiem, no. Tak to teraz wygląda. Ale jak mamy zrobić górę? Grafik po prostu, grafik. Która firma chce mnie przyjąć do tworzenia merchu? Zapraszam. Umiejętność obsługi niczego, kurna, bo no co to ma być? Dostałem Gucci od kochanej ciotki. <gasps> Coraz bliżej! Ja nie mogę, co to jest? Zobaczcie, to nawet nie wygląda jak żaba. Załóżmy, że to jest żaba, bo ja nie wiem już dalej, jak mam to zrobić. Kontury, żeby było takie 3D. O, to jest żaba! To jest naszyjnik żaba po przejściu. To nie jest śmieszne. A bo to jest dla dzieci. O, żaba po przejściach. Serio, za darmo oddam. Proszę, kupcie to. Drugi artykuł z merchu gotowy. Załóżmy, że to jest naszyjnik. Załóżmy. Ściany można zrobić! Kurde, czy w swoim sklepie sprzedawałabym ściany? Pff, oczywiście. Kolor ściany. Wszystkie kolory bym sprzedawała. Kolor ściany to będzie baby blue. Teraz musimy zobaczyć, jak w ogóle działa ta ściana, że na przykład taką zrobię. Tak. Aba, aba. A, to czyli to jest wygląda w takim razie, że to właśnie działa w taki sposób, że tak o. Okej, to nie ma problemu. Co możemy narysować na tej ścianie?
Bez sensu. Co kojarzy się z moim kanałem? No nie wiem, mordy, co może się kojarzyć z moją osobą? Gówno. Ale to nie. Shreka. Nie, Pepe. Może zrobimy Pepe, ale żabę Pepe. Zrobimy żabę Pepe. Będzie żaba. Przerysowane przeze mnie. Ej, czy ja wyglądam, jakbym dostała się do szkoły plastycznej? Co to jaki gołąb? Co to jest? Nie, nie może tak być. To by nie chciał taki loluwa. O, zarąbiste. 2 złote to kosztuje. Patrzcie, za 2 złote macie taką ścianę. Merch każdego youtubera. Pff, bluzy?
To przeszłość.
Ściana z Pepe. Kto by tego nie chciał? A tutaj się coś zepsuło. Trudno. Po co wybierać mody, jak mogę stworzyć swoje, które są piękne? Dwie następne rzeczy robiło mi się w sumie najprościej. Zaznaczenia tego w prosty sposób. Także sprawdźmy, jak to wygląda. Co ja robię swoim życiem? Albo obiekty zróbmy, object. Animację można zrobić? Zróbmy animację mieszania bigosu. A jak mogę zrobić na przykład jedzenie, że jakby w lodówce to co jest? Fajnie by było wiedzieć. <gasps> Ale mam pomysł! Nie ma tego! To zrobimy w takim razie... Nie wiem, jak zrobić jedzenie, więc po prostu zrobimy na tej misce bigos food. Misa owoców. No widzę, że to misa owoców. To będzie napisane bigos. To będzie najlepszy posiłek. Price? Tak robią prawdziwi youtuberzy. Wow! Patrzcie, bo tu są banany, tu są te jakieś... To jest miska. Miska może być taka, wywalone mam w to. Chodzi bardziej o fakt, żeby zrobić po prostu bigos. Jak wpisuję bigos structure in The Sims 4, to wyskakuje roofing tutorial 101. Spełnij małżeńskie marzenia w pakiecie rozgrywki? Poznaj najnowsze scenariusze? Porady dotyczące prowadzenia restauracji? Dziecko? Musimy wziąć strukturę bigosu. Struktura bigosu wygląda tak. A te kulki mogą być, no. Narobiłam wam smaka i po prostu teraz wam pokażę tę wielką misę bigosu. Bigos, najlepszy posiłek podobny do ambrozji. Misa bigosu. Wow. No nie, i patrzcie. Bigos, świat dominacja. Ostatni mod na dziś. Czy będę sprzedawać oczy w swoim sklepie? Oczy bigosowe są robione. Najpierw stworzymy postać. Ta okulary założyła, żeby oczu nie pokazywać. No taka jesteś właśnie. Ona chyba musi być wampirem. Tylko jak je zapisać? Czy zarąbiste są, patrzcie. Jakie zarąbiste. Oczy. Oho. Zrobimy wampira. Ej, no zawiodłam się. Gdzie są te oczy? Będę walczyć. Patrzcie, to jest dla wampirów, nie? Jest! Są bigosowe oczy! Są! Mamy bigosowe oczy. Tylko wampir może mieć bigosowe oczy. Bo bigosowe oczy, bigos to życie. A wampiry nie mają tego życia. Jedyne co o czym myślą, to o życiu, czyli o bigosie. No.
Dobrze, moi państwo. Jak wam się podobają moje mody? Jak podoba wam się merch? Na milion subów te rzeczy będą dostępne w moim sklepie, mój sklep. Pomocy. Kto by nie chciał mieć oczu, w którym widać życie? Oczy są zwierciadłem duszy. Ale to jest mocny reklamowy slogan do tych oczu. Przystępne ceny, no. Zachęcam was do subskrypcji, do lajkacza, jeżeli chcecie więcej takich
Filmów z dupy.
Tradycyjnie życzę wam miłego dnia, miłego popołudnia, miłego wieczoru, miłego to byłam ja. W środę widzimy się w Grażynowie.
Fajnie.
Zapraszam też na mojego Instagrama. Wrzucam tam zdjęcia jakieś.
Gotuj mi bigos.
Jakie rzeczy mogłabym jeszcze stworzyć do swojego merchu? Coś, czego nie ma żaden inny youtuber w swoim sklepie. Koszulki są, kubki są, naszyjniki są, bransoletki chyba też są. Nie wiem, czy naszyjniki są. Krzesło!